Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj spojrzymy sobie na kolejne urządzenie, a będzie to tym razem tego typu waga łazienkowa. Moi drodzy, a omawiany przez nas dzisiaj produkt to inteligentna elektroniczna waga łazienkowa, która została już przeze mnie zakupiona spory dosyć kawał czasu temu, ponieważ na dzień dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku na portalu Allegro w kwocie osiemdziesięciu dziewięciu złotych. I muszę powiedzieć, że w stosunku do dnia dzisiejszego cena tej wagi już dosyć sporo wzrosła z tego co widziałem. No może pokrótce tak omówmy, jak, co ona tutaj jest w stanie nam zmierzyć, a mianowicie jest w stanie nam zmierzyć oczywiście samą wagę, ale dokonuje również pomiarów tkanki kostnej, tkanki mięśniowej, tkanki tłuszczowej oraz zawartości wody, ale to nie wszystko, ponieważ jeszcze nam pokazuje na przykład dzienne zapotrzebowanie na kalorie, a wszystko to dzięki tutaj tym oto czujnikom, na które umieszczamy stopę. Ja szczerze mówiąc nie wierzę w te czujniki, także ja nie patrzę na te yy, pomiary, patrzę głównie tylko na wagę, a waga i cała reszta ukazuje nam się tutaj na tym dużym, podświetlanym na niebiesko ekranie L C D. Marka tej yy, wagi to dokładnie RAVEN E W zero zero sześć. Tutaj mamy tabliczkę znamionową. Tak to się prezentuje. Mamy oczywiście nóżki antypoślizgowe. Co ciekawe, tutaj zastosowano szkło hartowane. Jest też dzięki temu to wszystko antypoślizgowe. Bardzo solidnie ta obudowa jest wykonana, to muszę Wam przyznać. Użytkuję tą wagę, tak jak mówię, już od dwóch lat i wszystko jest w porządku, a całość jest zasilana tutaj poprzez cztery baterie typu A A A. Tak to się tutaj, moi drodzy, prezentuje. Mamy tutaj też pamięć na dziesięciu użytkowników, sterowanie dotykowe za pośrednictwem tych tutaj oto przycisków, które widzicie. Maksymalne obciążenie tej wagi to sto osiemdziesiąt kilogramów.
Yy, także tak jak mówię, mamy tutaj analizę składu ciała, kompaktowy yy, wygląd, stabilną platformę, szkło hartowane i obsługę do dziesięciu osób. No dobrze, może włączmy sobie tą wagę, naciśnijmy tutaj ten oto środkowy przycisk i tutaj mamy właśnie tych użytkowników. Możemy sobie zjeżdżać do góry i do dołu. Nie wiem, czy widzicie. Może ja tak... O, dobrze, teraz chyba widzicie. Możemy sobie tutaj wybierać, tak? Yy, mało tego. Dobrze, mamy użytkownika numer zero. Teraz wybieramy płeć. Kobieta czy mężczyzna? No wiadomo, jestem mężczyzną. Teraz wybieramy tutaj wiek, ponieważ tutaj też wszystko dopasowujemy. A powiedzmy trzydzieści cztery lata i co ciekawe wzrost, moi drodzy. Tak, powiedzmy sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i w tym momencie możemy, e, moi drodzy, się tutaj e, ważyć. E, za chwilkę się zresztą zważymy. Tutaj jeszcze e, z tyłu znajduje się coś takiego jak unit, e, czyli po prostu taki przycisk e, tajniacki, że tak powiem, i możemy tutaj e, zmieniać z kilogramów e, po prostu różne wartości, tak, wzrostu też. Funty mamy, tak, jak widać. Ok. E, dobrze, tak to pokrótce się prezentuje. E, wejdźmy zatem na tą wagę. No dobrze, moi drodzy, e, nadszedł ten moment, e, także włączmy sobie tą wagę. Użytkownik zero, płeć mężczyzna, wiek trzydzieści cztery lata, sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i na sam początek, moi drodzy, mam już tutaj przyszykowanego gościa specjalnego, który zechce się tutaj zważyć, a mianowicie zgrzewkę wód mineralnych. Mamy sześć butelek półtora litrowych, waga dziewięć przecinek cztery, czyli wszystko by się, moi drodzy, tutaj zgadzało. Jak widzieliście, pojawił nam się komunikat E R R, czyli error, ponieważ nie jest w stanie tutaj wykazać tej tkanki tłuszczowej i mięśniowej, ponieważ jak, jak widać nie ma tutaj żadnej stopy na tych oto czujnikach. No dobrze, no dobrze, także teraz pozwólcie, wejdę sobie ja. Od razu mówię, że troszkę się spasłem, e, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ok. osiemdziesiąt dziewięć przecinek dwa i tutaj mamy, jak widać, pomiary przeróżne.
I tak to, moi drodzy, się właśnie prezentuje. Dokładnie Wam już, to bo chyba była tkanka kostna, dokładnie już Wam nie powiem, yy, gdzie, yy, jaka jest wartość, ponieważ nie mam już instrukcji obsługi, ale wiadomo, jakbyście kupili tą wagę, no to wszystko jest wyjaśnione jasno i klarownie. Bone, bone, to chyba była tkanka kostna. Także tak to się prezentuje. No i cóż ja tutaj mogę Wam więcej dodać o tej inteligentnej wadze. Może tylko tyle, że zapomniałem Wam powiedzieć, że dokładność pomiarów jest do stu gram. I tutaj jeszcze potrafią się pokazać graficzne ikonki, które w skrócie nam pokazują, czy mamy nadwagę i tego typu pierdoły. I to by było na tyle z mojej strony. Ja z tej wagi jestem zadowolony i śmiało ją mogę Wam polecić. Także to wszystko na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym materiale. Serdecznie zapraszam i Was pozdrawiam. Trzymajcie się. Hej.